Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kazior i kontynuujemy serię Shrek trzeci. Yy, odszedł ode mnie jeden widz, więc niech mu się wiedzie na drodze YouTube'a. No, chuj z tobą. No, nie, dobra, nie, tego nie było.
Czas na przedstawienie!
Mi to nie przeszkadza, że odszedł ode mnie jakiś widz. Po prostu mi się nie podobało, znudziłem się. O matko, gdzie ja jestem? Wiedziałem, że będę musiał...
Niespodzianka!
Dobra, wiecie co? To ja wrócę do tamtego miejsca, gdzie byliśmy Archim i zaraz wracam. Mhm. Dobra, jesteśmy. Jaki brecht w ogóle. Musiałem przechodzić y, jeszcze z tymi pantofelkami. Musiałem jej zbierać te pantofelki. Co za baba w ogóle. Ta gra to się tak zapisuje, jak nie wiem. No. Aha.
Szóste piętro, bielizna, piżamy, artykuły niecenzuralne. Piąte piętro, biżuteria, torebki, perfumy, trochę gnomów.
Kurwa, bo mnie wkurwisz.
Czwarte piętro, obsługa klienta i serwis. Pomóc? Trzecie piętro, małe rozmiary, kosmetyki, odzież sportowa. Drugie piętro, gnomy, sprzęt domowy, gnomy, więcej gnomów.
Coś mało tych dupków wyskakuje.
Pierwsze piętro, studnie życzeń.
Wow, bardzo głęboko, bardzo głęboko w górach, no naprawdę. Przejechać się windą, tylko wy... Co to za ślad? A, pamiętam. To właśnie ten bosik, co wam mówiłem.
Brawo!
No i już? To moja misja?
Tak, skończyłeś. Moje gratulacje. Misja zakończona. Wygrałeś, możesz iść.
No ale, no, może bym coś dostał?
Niby co?
No nie wiem, jakiś papier, medal, no, cokolwiek.
Najpierw misja nie jest dość trudna, teraz chcesz medal. Dobra, jak chcesz. Wróć na szczyt. Zostawiłam ci coś w jaskini tuż za jeziorem.
Ja cię kiedyś, Archie, zamorduję za takie szczere gadanie. Czekaj, w którą stronę mam iść? Tu czy gdzie? Chyba tu. Ta, no, starczy smokowi, fajnie. Bardzo mi... Bardzo mnie zadziwiłeś, Archie. Wow, bitch.
Dobra, walić to. O, jest. Archim się lepiej gra niż Shrekiem. Szczerze. Dobra. O, damy radę. Wow, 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 wow. Brawo, Kazior. No, przy okazji. Shrek? No, ty. Chodź tu. Nie atakujesz, to spoko. Mi to tam zwisa.
Ale obciach.
No. Ale o obciach. No to dawaj, koksie. No i tyle. No, nie ukończyliśmy bez utraty życia, ponieważ straciłem życie jeszcze nie nagrywając, bo mnie smoki zaszły. Głupie, nie? Ta, och, serduszka już, och, och. A te kolorowanki są takie przekolorowane. Ale o obciach.
Dobra, ośle, posłuchaj mnie. Arcio będzie niedługo wracał. Idź do tej jaskini i udawaj, że jesteś smokiem.
Co?
Arcio chciał się zmierzyć ze smokiem.
Co z tymi ludźmi? Wszyscy chcą walczyć ze smokami?
Słuchaj, ośle, to proste. Jeśli Arcio uwierzy, że pokonał smoka, poczuje się jak bohater, jak król, nie jak dzieciak. Wtedy naprawdę będzie chciał wrócić z nami.
Dobra, jasne.
Świetnie! Teraz załóż ten kostium.
Rany, nie mogę uwierzyć, że to robię. Jak mam o tym opowiedzieć w domu, żeby nie zostać usmażonym żywcem? Udawać, że jestem smokiem? Założę się, że to kot wpadł na ten pomysł. Pewnie podgląda mnie teraz i płacze ze śmiechu.
Hm. No ale niestety prawdziwy, już się wygadam, prawdziwy smok na nas czeka i nie będzie to łatwe wyzwanie. Niestety, ludziska. No i jeszcze nie trafiłem super atakiem. Świetnie. Po prostu świetnie. Won. No, proszę was. <laughs>
No patrzcie państwo, to już jest jakiś smok. Jakie są szanse? Czekaj chwila. O! O! O!
O, o, o!
Shrek? Osioł?
Shrek? Donkey? Oh my god.
Co za nędzna misja.
Bałwan!
Wrzucić monetę do studni. Głupia ta pani jeziora.
Ta? No to zaraz się przejdziesz po swoją misję. Starczy. Yeah. Jezu, jak on wyje ten smok, aż mi głośniki drżą.
Bałwan!
Ta, bałwan, srałwan. Hio, hio, hio. No to i ciarci.
Shrek! Halo!
Pomocy, Arturze! On chce mnie pożreć!
Kurwa. Ja nie chcę. Fuck, bitch. Ała! Cioto. W tych bałwankach są ukryte takie... Aha, ja muszę skakać, zapomniałem. Nie pamiętam, jak się go biło. On musiał jakoś stanąć, czy coś. Serio, nie pamiętam. Kurwa, idź. Nie pozwól mu. Co mam robić? A, chyba... Tak. Ja mam bić, jak on jest... Jak on nic nie robi. A teraz się chyba wkurzył na mnie. No co jest, chłopie? Oho. O Jezu, no idź! Artur, ty idioto! Omg. Omg, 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 omg. Nie damy rady. Tak, Kazior jego pesymizm. Nie damy rady.
Omygy, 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 omygy. Dawaj mnie to. Omygy, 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 omygy. Kurwa, co? Ho, ho, ho. No nie trafił jeszcze. O, omygy. Arcio! <laughs> Oh man. No nie. Ała. Czy my go bez supermocy w ogóle możemy walnąć? Hm. Ała, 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 ała. No już nam się robi taki ekran. Zaraz się przejdziemy do grobu. Jak ja mogę zabić w ogóle? Ała. Jak ja do niego podejdę, to dostanę z łap. Aha, chyba teraz była szansa, że żebym go walnął. By nic nie robił. Eee, eee. Oj, shit, połamało Artura. Kurwa, idź. Nie. Świetnie, Arci. No dzięki, smoku. Rozwaliłeś nam to. Ta, już, bo się zesrasz. Nie ma. To jest dobry pomysł, żeby on czekać, aż się odwróci, nie? W ogon go trzasnąć, ale to za długo by trwało. To nie jest to. Teraz powinienem go uderzyć. Boję się. <laughs> Nie ma, nie ma, nie, nie, nie. Lol, Arci, dobre. Serio. Shit. Jak ja mam go trafić, jak ja nie mogę w niego uderzyć przecież? Jak on jest w tym kółku. Hmm. O! Ale dostał bombę. Fuck, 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 fuck. Widzieliście, jaką bombę dostał? He! Szczera, naprawdę.
Bomba! Busz. O Jezu. Ała, dobra, ej. Ja się tylko bawiłem. Co mnie bijesz, głupku? Głupku. Wszystko powiem mamie. Zobaczysz. Kurwa, to jest fajna gra. Skaczesz, skaczesz, skaczesz. Skaczesz, skaczesz. Nie lubię tej pani jeziora. Ostra suka. Aha, ja go miałem walnąć teraz. Oj kurwa, jaki zas. Fuck. Fuck. Za dużo życia to ci Archie nie zostało, więc ogarnij. Jezu, nie! Nie kurwa, uciekaj. <laughs> Nie podskoczyłem. Ja nie trafiłem, on nie trafił. O, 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 dobrze. No co, w ogon dostałeś? Bolała, kurwa. Oj. O Jezus. Jaka bomba, Archie. Już się ma wykończenie, tak? Damy radę? Tak, damy radę. Boba budowniczego trzeba zatrudnić i damy radę, tak? Tak, tak, tak czy nie? A ty smoku rób coś, bo muszę czekać na twój atak. No i patrz, jaki pedał. No to kurwa masz w ryj. Teraz się chyba wkurzył. Fuck, analog mi się pomylił. Jezu, jak się wkurzył chłop. Chłopie. O Jezu. Nie ma tak dobrze. Ała. Nie ma. Nie ma. Dobra, ostatni cios. Chyba. Albo jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Fa nie, nie, nie. Artur, dawaj. Dawaj, dawaj. Wszyscy teraz krzyczą Artur. <laughs> Oh, bitch, please. Nie! Fuck you, man. Co, co żeś zrobił, kurwa? Ty debilu jeden. Tak naprawdę to ja, ale spokojnie. Trzeba na Artura zganiać. Padłeś! Wow. Okej, mogę lecieć. Czy naprawdę to nie padł? On jeszcze będzie nas teraz ział. O jest, dobra, doszliśmy.
He, he, he.
O! <laughs>
Rany, byłeś świetny! Zamach mieczem i blok tarczą! Lewa, prawa, lewa, prawa!
Ta, aha.
Uniki, cios, cios i parada! Kocham cię, Arcio!
Nie używałem tarczy.
Dzięki. Hej, czemu masz na sobie kostium smoka?
Właśnie tarcza, przecież mogłem się bronić przed jego atakami. Ośle. Ty, wykonaj... Mhm, ta. Archie walczy ze złym smokiem. Bitch, please.
Zakończywszy swoją wyprawę i zdobywszy swój dyplom, Artur z chęcią zgadza się wrócić ze Shrekiem do Zasiedmiogórogrodu.
Dobra robota, chłopcze. Dobrze, to w drogę.
Tymczasem w głębokich lochach pod królewskim zamkiem śpiąca królewna gorączkowo poszukuje swoich uwięzionych przyjaciółek.
Damn.
<clears throat> Jak już mówiłem, śpiąca królewna szukała w istocie gorączkowo <clears throat> swoich przyjaciółek. Naprawdę szukała gorączkowo, bo od tego zależało życie jej przyjaciółek!
Nie trzeba od razu być niegrzecznym.
A, daj spokój.
<laughs> O lol. <laughs> Ale beka.
Fiona, słyszysz mnie? Śpiąca królewno, chyba się do mnie zbliżasz. Szybciej!
Dobra. Nie wiem, czy jeszcze to przejść, czy już koniec. Jeszcze to przejdę. Jedziemy. Come on, baby. Czekajcie. Dobra. Ty kurwa. Jak ty dziewczynę tutaj. Proszę, ja ciebie szanujesz. No. Ale zrobiłem. Dobra, olać. Chamsko by było, gdyby ona tak usypiała podczas misji, nie? <laughs> Tak. O, dobra. Dawaj. Dawaj, kobieto, walcz. Co ty, kurwa, snajper jesteś? Ole dostał! Ty pozdro. No chodź, chodź, chodź.
O, jajka będą boleć. Aj, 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 aj. Ojej, ojejku. Była mocna. O nie, zmień...
Haha, nigdy nie przebijesz się przez tę bramę.
Te? To co najfajniejsze, cholera jasna, właśnie kamera się zmienia. To jest masakra. To ma niby ułatwić to, ale... No to... Jezus! Spokojnie, uspokój się teraz. Sama podeszłaś. No. Zawsze w tyle coś jest, ale tutaj jakoś nie widzę. Nowy dranie jedne. Co wy? Co ty se myślisz? Poszukiwany kot w butach. Hmm. Fajnie.
<laughs> Brać ją, chłopcy.
Co tu się będzie kroiło?
O, to musiało boleć.
To se kurwa tam stoi i se gada, nie? O!
Dalej, to tylko dziewczyna.
No ale jaka? Dupcia, że ho, ho.
Zmuszacie mnie, żebym sam tam zszedł.
To co, zejdziesz i dostaniesz...
Kanapki!
Ach. Zejdziesz.
Jesteście żałośni.
No dawaj, chodź kurwa. O, nie działa to na niego. No to grubo. Nic na niego kurwa nie działa, tylko to. I leżysz. No i co też jesteś żałosny. O, proszę cię.
Zabieramy się stąd! Woo!
Aha. No, chwila. Tu są pieniążki. No dobra.
Whee!
Co za ciota na mnie to spuściła, zaraz dostanie lanie. Poproszę tego chojraka tutaj.
Zabieramy się stąd! Woo! Nie wiem, jak się tu dostaliście, ale już stąd nie wyjdziecie.
Powtórkę. Wy się bijcie, ja popatrzę sobie, co tu jest. O. No już, koniec, chłopcy. Cholerka. A ilu ich tu będzie? Przepraszam bardzo.
Dobra, tym razem ją otworzę. Wiesz co, jakbyś miała wolne w piątek, może wybralibyśmy się na teatrzyk lalek?
Aha, na tego rycerza trzeba było podziałać urokiem. Mordę.
Zabieramy się stąd! Woo!
O kurde. Zaraz wracam. Okej, jesteśmy. O jest. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, mega, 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 mega. Mega, mega, otwórz się. Shit, co to było w ogóle? Dobra.
Whee!
What the... Proszę was, chłopcy. Aż takie łamagi jesteście? Weź tego kopa se w dupę wsadź. To jest kop.
Niczego ci nie powiem! Ach tak! Dawajcie tu mleko.
Nie przestraszycie mnie!
Dobrze. Niech będzie gorąca czekolada. Pyszna, parująca, gorąca czekolada. <laughs>
Nie!
Jakbyś kurwa ruszyła dupę, to byśmy mu pomogli. Uuu.
Fiona! Gdzie jest Roszpunka i reszta? Słyszałam, że Roszpunka jest teraz z księciem z bajki. Z tym łotrem? I słyszałam, że przesłuchują ciastka. Musimy go ratować.
Czekajcie.
Otworzyć dla was drzwi! Oczywiście, moja śliczna śpioszko.
Hej, czemu nie wygryzłeś sobie drogi na wolność?
Ech, to obrzydliwe! Nie jestem kanibalem! Dziewczyny, tak się cieszę, że was widzę. Oni chcieli mi zrobić straszliwe rzeczy. Czekoladą!
Jesteś już bezpieczny. Widziałeś Kopciuszka? Albo Pinokia?
Stromboli zabrał Pinokia do zamku Złej Królowej. Chce go użyć do stworzenia armii złych chłopców.
A gdzie jest książę?
A, olać księciunia! Jest w zamku i szykuje się na wieczór.
Więc tam pójdziemy. Zgoda?
Yes.
Kocham ją, ale będzie nas tylko spowalniać. Ciastek, pilnuj jej dobrze. Kiedy się obudzi, wyprowadź ją stąd. Ha, jeśli oni myślą, że drewniane drzwi mnie powstrzymają...
Ty, hono tu. Ja pieprzę, co to było? To w ogóle coś z tego wyleci? A, wyleciało. Aha. Dobra. Wow, jaki wjazd. Poproszę was, chłopcy. Yeah. Uwielbiam to. O! Buf, wow. Yeah, baby, yeah. O! Masakra. Znowu to samo pewnie. O nie, co innego. O Boże. A ty, o ty, kurwa. A, ja muszę to przepchnąć, Boże. Dobra. Aha, nie mam tego. Kurwa, spadaj. Się przejdę tu. O, dobra, jest.
Gleba. No, już wszystko wykonałem, tylko jeszcze perfekcyjnie muszę ten, okej. Strasznie trudna misja. To muszę przy... Znaczy zagadka. Dobra, wykonaliśmy wszystko perfekcyjnie. To dziwne. <laughs> Ale to było na tyle. Cześć, na razie. Pa, pa.